Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na ósmy dzień października. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Łukasza, jedenasty rozdział, wersety od dwudziestu siedmiu do dwudziestu ośmiu. Gdy Jezus mówił, jakaś kobieta z tłumu głośno zawołała do Niego: Błogosławione łono, które Cię nosiło, i piersi, które ssałeś. Lecz On rzekł tak: Błogosławieni są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i go przestrzegają. Moi drodzy, króciutka Ewangelia, ale myślę, że bardzo konkretna i myślę, że dla każdego zachęcająca do tego, byśmy po Słowo Boże sięgali jeszcze bardziej. W pierwszej kolejności zerknijmy na to, jak Bóg misternie przeprowadził swój plan odkupienia człowieka, jak dokonało się wcielenie Chrystusa, bo przecież kobieta z tłumu zachwycająca się nauczaniem Jezusa zachwyca się także Jego matką, jako tą, która go przyniosła. To Maryja była tą, która odpowiadając Bogu tak na Jego zaproszenie do współpracy, przyniosła nam Zbawiciela. I ta kobieta z tłumu, anonimowa kobieta z tłumu, zachwycając się tym Bożym planem, wyraża także, myślę, niekłamany zachwyt nad tym, że to wszystko, co ona słyszy ze, z ust Jezusa, jest po prostu niesamowicie zaplanowane, niesamowicie misternie zaplanowane przez, przez Boga i każdy element tej układanki doprowadza do tego, że my możemy być szczęśliwi przez to, że słuchamy Słowa Bożego, że staramy się je czytać, że staramy się nim żyć. I do tego zachęca nas Chrystus, odpowiadając owej anonimowej kobiecie z tłumu: błogosławieni są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i go przestrzegają. Na pewno każdy z nas ma jakieś swoje ulubione fragmenty biblijne. Pewnie mamy też takie sytuacje z życia, w których Słowo Boże było dla nas pocieszeniem, może nas podniosło w jakiejś trudnej sytuacji. Zachwycajmy się Słowem Bożym, starajmy się nim rzeczywiście żyć na co dzień.
Jeśli rzeczywiście będziemy po nie sięgać, ono będzie coraz bardziej objawiało nam swoją moc, bo przecież Jezus Słowo nieustannie pragnie mówić do naszych serc, abyśmy byli błogosławieni, a więc szczęśliwi. Czego życzę i Wam, i sobie. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.